Już zostaw ten łuk, już.
Zombiaki do mnie szły.
No to zginiesz, trudno. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Zetie i słuchajcie, dzisiaj widzimy się znowu na Snapcrafcie. Dokładnie. Jesteśmy tutaj z papierem i tak jak powiedziałem wcześniej, robimy sobie krótką przerwę od budowania naszej bazy. Dlaczego? Ponieważ tak jak wspomniałem także wcześniej, no, stało się to lekko monotonne, że cały czas robimy to samo. Efekt tego, co zrobiłem pomiędzy odcinkami, w zasadzie pokażę wam pod koniec tego odcinka, o to się nie martwcie. A teraz słuchajcie, co my będziemy robili na tym odcinku. Bo jak widzicie, jesteśmy na dziwnym biomie, oddalonym całkiem daleko od naszej bazy, jak i naszej wioski. No i słuchajcie, papier myślę, że wszystko wam powiem, co my planujemy robić, więc słuchamy papieru. Papierku, papieru.
Otóż planujemy po prostu zrobić farmę lodu.
<laughs>
Normalnego lodu, nie tego utwardzonego, tylko normalnego, ponieważ niektóre osoby go potrzebują, plus nam się też przyda w niektórych projektów.
Faktycznie, aktualnie jest dużo projektów w trakcie, już zaczętych, kontynuowanych cały czas, które wymagają lodu. Tak, między innymi na przykład Wiktor zbuduje tą swoją lodową krainę. Myślę, że mogę to tak wspomnieć jako taki przykład. I będziemy potrzebowali jakby stałego źródła pozyskiwania tego lodu. Bo można sobie łazić, można rozwalić ten lód, który sobie tutaj leży, o tak, prawda, i w ogóle. I mamy go trochę. Ale po co cały czas łazić w kółko, skoro możemy mieć jedno stałe miejsce, w którym cały czas pozyskujemy farmę i to myślę bez większego problemu, nie jakoś aż tak daleko, ale w sumie to kilka tysięcy kratek od naszej wioski jest. Dobra, szczerze powiem, że nie wiem jak takie coś zbudować. To będzie śmieszne, patrzcie. <laughs>
A.
Dobra,
Okej.
nie wiem jak takie coś zbudować, ale papier na szczęście wie. I jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, robimy podobną rzecz, jak robiliśmy w przypadku farmy slime'ów. I mianowicie tych katakumb, które znajdują się koło farmy slime'ów. Tam zrobiliśmy taką ciekawą poczekalnię, naprawdę. A polega ona na tym, że wykorzystaliśmy do niej tylko rzeczy, które znaleźliśmy w okolicy, czyli w zasadzie tylko z podziemi. Tak. I dokładnie to samo planujemy zrobić z papierem tutaj. Nie wiem, co papier tam robi, gdzie tam grzebie.
Znaczy przypadkiem znowu odłączyłem słuchawki, nieważne.
No i tak jak mówiłem, planujemy pozyskać surowce tylko i wyłącznie z tej okolicy, najpewniej tylko z biomu zimowego, ewentualnie tutaj z kopalni. Raczej myślę, że nie będziemy się udawali gdzieś specjalnie dalej. I myślę, że efekt będzie całkiem fajny, bo powinno to wszystko ładnie tutaj pasować do biomu. Dobra, myślisz, że będziemy wykorzystywali jakieś bloki tego śniegu? Czy nie?
Będzie można później do designu, ale najpierw bym skoczył po drewno zimowe.
Drewno. Czyli rozumiem, że sprusy zbieramy sobie, tak?
Tak, bo bym chciał to pole, na którym będzie lód generowany, zrobić na przykład z desek. To będzie pole 8 na 8.
Dobra. To ja sobie tutaj polecę i rozumiem, że robimy sobie założenie, że dopóki nie skończymy, to nie wychodzimy jakoś z tego biomu, nie? Że nie zbieramy żadnego innego drewna i w ogóle, tak?
Tak.
Dobra, już tutaj idealnie rozkopałem, jakiś zombiak na mnie czyhał. A tutaj drugi jest, patrz no. Ech. Dobra. To coś w ogóle będzie duże? Powiedz mi, bo nie wiem.
8 na, w sensie będzie 8 na 8 sam rdzeń, gdzie będzie lód generowany, plus ewentualnie dobudówka obok.
Aha.
Te 8 na 8 musi być po prostu odsłonięte, musi być dostęp do nieba.
I ta farma... Dobra, ta farma wymaga jakoś, nie wiem, redstone'a, czy to jest taka prosta po prostu manualna?
Wymaga redstone'a, aby pistony, bo to ona działa tak, że jest woda wylana, woda, która nie ma nad sobą daszku, zamienia się w lód i pistony blokują wodę, aby...
Aha, czyli są jakby osłonięte źródła wody, które nigdy nie zamieniają się w lód i one tworzą jakby nieskończone źródło, tak?
Tak. Tak.
A i te źródło zamienia się w lód i ten lód my zbieramy, czy on się sam jakoś zbiera, nie wiem.
My zbieramy kilofem Silk Touchem.
My zbieramy, dobra, dobra. Okej. No, brzmi to fajnie całkiem. Tutaj jakaś podstawa widzę. Się szykuje.
A pole 8 na 8 głównie.
Nie wiem do końca, jak to zrobić.
Znaczy, robimy to 8 na 8 czy większe w sumie, bo to jest malutkie się wydaje.
Wiesz co? Właśnie nie wiem do końca. Możemy zrobić trochę większe, bo to będzie wolno zamarzało.
W takim wypadku...
Ja tutaj od razu postawię jakąś skrzynkę, gdzie możemy sobie trzymać surowce. Więc trochę tego zmarnuję. W ogóle patrzcie, oj, patrzcie, ile osób jest. Ja tutaj wam zacenzurowałem jedną rzecz. Ale patrzcie, ile osób jest na serwerze. Jak sobie zobaczyliście tak tutaj, no to trochę osób się tutaj kręci. No słuchajcie. My sobie... Co teraz? Muszę polecieć pozbierać trochę więcej tego drewna, bo mało go zebrałem. Tam jedno czy dwa drzewka. Tutaj w ogóle jest fajny kanion, nie wiem, czy zauważyłeś.
Chyba nie zwracałem uwagi. Wiem tylko tyle, że redstone nam zabraknie, skoro to powiększamy, bo wziąłem pistony akurat na wersję 8 na 8.
On tak wchodzi w górę. Dobra, to wiesz co, słuchaj, ja sobie polecę zaraz do kopalni, zbiorę jeszcze kilka drzewek.
Okay. To jeszcze kobla będę potrzebować na właśnie te pistony.
Polecę do kopalni, zbiorę trochę kobla i zbiorę ci redstone'a. Dobra, słuchajcie, donieśliśmy tutaj trochę tego kobla. Wrzuciliśmy go tutaj. Okazało się, że jednak papier w sumie ma redstone, więc po redstone nie poszliśmy. <laughs>
No, zapomniałem, że wziąłem zapasy do mechanizmu, który ma być na dole.
No. I nie wiem, ile go tam miałeś, z dwa staki czy coś takiego pewnie, tak?
Coś w tym stylu.
Dobra, pomóc ci jakoś?
Znaczy na dole...
Czy nie trzeba?
W sumie...
A, bo wystarczy tutaj. To nie jest jakiś wielki mechanizm, nie?
Nie, nie będzie. Znaczy wielki. Muszę mieć... Czekaj, potrzebuję jeszcze sobie skraftować pół staka patyków.
No masz tutaj 13 już, więc nie przesadzaj może.
Wiem. Mam w ekwipunku zrobiłem. Bo muszę jeszcze jedną... Zaraz, że robię to na cebulę, to potrzebuję jeszcze jednej warstwy pochodni tutaj.
Ponieważ jestem biednym człowiekiem. Czekaj, może nie będę tak robić. Ponieważ jestem w miarę biednym człowiekiem i nie stać mnie na repeatery aktualnie przy moim aktualnym zasobach redstone'a, w ekwipunku, który miałem. Więc zrobię to na zasadzie... Chociaż nie, czekaj. To chyba tak nie może być.
No, czekam i słucham.
To chyba tak nie może być, czekaj, myślę.
<laughs>
Bo stanie się bardzo zła rzecz, mianowicie
Mianowicie?
pistony będą chwilę szaleć, co nie jest zamierzonym efektem.
No, nie wiem, to by było dziwne. W sumie nie wiem, czy efektywne.
Chodź zobaczyć, co się dzieje. Chodź zobaczyć po prostu na dole, co się dzieje. Jo.
Jezu, ile tutaj mobów. Weź mi to wytłumacz. Dlaczego tutaj jest tyle tego?
Nie mam pojęcia. Może biom zimowy ma zwiększony spawn rate mobów, to byłoby śmieszne.
Nie wątpię. Ale tutaj jest tyle tych creeperów, się zastanawiam. Nawet nie chce mi się ich zbierać teraz. Dobra, słuchaj. Postawię ci to jakoś tutaj.
Dobra.
Żeby ci życie uprzykrzyć, to postawię to na środku.
Dzięki, ja muszę dorobić jeszcze jedną skrzyneczkę, ponieważ skończył się w tej miejsce.
Proszę, rozwal sobie. <laughs>
Klej. Kurde. Stone'a normalnego nie mam.
Stone'a sobie mam. A ja właśnie wywaliłem. Tak.
I hate you.
<laughs> Ty chcesz?
No. No jakoś repeatery trzeba będzie ogarnąć.
To czekaj, to wrzucam tutaj. Tutaj wrzucam jakby co.
Dobra.
Redstone, redstone, redstone. Zbieramy redstone.
No sorry.
La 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 la.
Kurde, naprawdę kupowałeś to z kilofem z Silk Touchem?
Nie.
Nie.
<laughs> La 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 la. La la la. <laughs>
Szybszy jestem, sorry. No to craftujemy w takim wypadku.
O.
Ile to jest patyków? 13 patyków, to muszę dorobić sobie jeszcze tyle. Dobra, mogę przetestować, czy wszystkie pistony się naraz zajdą w dół?
Tak możesz. Ja wiem, że tutaj nie ma pełnych źródeł. Będę musiał sobie ogarnąć.
Dobra, pistony chyba działają wszystkie.
Czekaj, jeszcze nie podnoś. Będzie mi łatwiej to zrobić.
W sumie tutaj... Tam też w rogu musisz wylać wodę.
Gdzie?
Tutaj w rogu i musisz dodać półpłytkę slaba, w sensie.
Dlaczego?
No bo tutaj jest woda odsłonięta.
Jest? A jest.
No bo tutaj wcześniej były bloki, ale uświadomiłem sobie, że tutaj musi być woda.
Dobra.
Dobra, test, czy się wszystko zamknie?
Jeszcze.
Nie wiem, sprawdzę, tylko zamknęło się?
Tak.
Dobra, to masz.
Dzięki wielkie.
Jeszcze nie stawiam nigdzie dźwigni na górze, bo zrobimy design pomieszczenia i tego, jeśli to ogarnie. Gdzie takie rzeczy jak dźwignie będą leżeć.
Zaraz mówię, że robi się automatycznie ten.
Co?
Cały się zalewa automatycznie.
No to tak ma to działać, bo przecież lód może się zrobić tylko w.
No wiem, tylko teraz nam zamarznie.
To wykopiemy to zamarznie. W sensie, poczekaj, zobaczymy przy okazji efektywność tego. Możliwe.
No nie wiem, czy mi starczy, ale dobra, może starczy. Polecę tak, ewentualnie później uzupełnię rogi.
Jak nie, to pójdę wykopać stone'a ewentualnie.
To jest. Nie, wystarczy na luzie.
Ale to ja sam sobie wykopię, bo na pewno stonebricki będą elementem designu w tym pomieszczeniu. W tym, znaczy, w sumie jako altankę to może jebniemy po prostu, zrobimy.
Jako co?
Jako jakąś taką po prostu altankę z lekkim zadaszeniem. Przecież bez daszku, takie po prostu ramę, że tak ujmę.
No, okej, spoko. Dobra, czyli mamy już część techniczną, tak?
No tak.
Później będziemy teraz budowali, żeby to jakoś ładnie wyglądało i w ogóle? Czy nie?
No tak.
Dobra. Spróbujemy coś ogarnąć. Czyli tutaj nam się drewno chyba przyda.
Przenieść tam ten portal bliżej, czy niech tam zostanie jak na razie?
Na razie niech sobie stoi, na razie. Na razie jest tam zbędny. Absolutnie.
Czyli ja to nie było tak, że... A, przypomniałem sobie o pewnej mechanice.
One od brzegu zamarzają, tak?
Właśnie, dlatego może na środku zrobimy, żeby jeszcze jeden piston wysuwał się, dajmy na to. Dobra, to ja zjeżdżam windą.
Jest jeszcze ten śnieg. Dobra, idę zobaczyć, co ty tam zrobiłeś. Bo widzę, że coś wy... Które ty... Co?
To jest tam guzik.
Co?
Guzik tam jest.
Aha.
Cześć.
Jak stąd wyjść? Okej.
<laughs> Trzeba to timingo.
Gdzie to jest guzik?
Ha!
<laughs> Widzę tu guzika.
Jest tam. O, tutaj jest. O tam.
A, da, spoko.
Musi podskoczyć.
Nie mów mi, co mam robić.
To jest idiotodporne. Widzisz?
To był creeper?
Nie. Po prostu ja się podpaliłem i od razu zgasiłem przez śnieg.
A, dobra. Czy jak pada śnieg w ogóle, to to szybciej zamarza? Czy mi się wydaje?
Nie wydaje mi się.
Nie?
Nie, teraz zostaną... Przy okazji oznaczyłem, gdzie jest bałwan.
Gdzie jest bałwan? A.
Spróbuj, porozglądaj się.
Gdzie może być bałwan? Gdzie jest oznaczone miejsce? Jakieś...
Nie wiem, czekaj, wejdę na ten punkt, żeby się lepiej rozejrzeć.
<laughs> Kurde. Gdzie może...
Może stąd coś zobaczę. Nie, dobra. Po co ci ten bałwan? Aha.
Abym kopał śnieg. A co?
No w sumie.
Nie chce mi się rozwalać dirta, kopiąc śnieg.
Pyk, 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 pyk. No, fajny patent. Usuniemy sobie tu, usuniemy sobie tu. I to samo zrobimy w tym miejscu. I powinno być w miarę fajnie. Ech.
No, jest...
Ale ja jestem tutaj architektem naczelnym.
Pomysłowy. Dokładnie. W ogóle to casualowe ognisko, które jest obok.
W ogóle to ten casualowy śnieg, który mnie denerwuje, bo mi zasypuje cały czas budowlę.
A to też, ale i tak to będzie zasypane później, więc...
No ale w ten sposób nie widzę, co buduję.
No to prawda.
A nie o to chodzi.
No, nie do końca.
Budujemy sobie dalej, sobie wyżej, sobie lepiej, sobie bliżej. Trafił mnie znowu szkielet! Gdzie jest ta cholera jedna? Gdzie on jest? Gdzie on polazł?
Nie wiem, na pewno jesteś pewien, że to szkielet? Moje strzały płoną przecież.
Co?
Przecież moje strzały podpalają, a ty się nie podpaliłeś.
A skąd wiesz?
Bo widziałem cię, jak dostałeś tą strzału w twarz.
Nie, nie widziałeś. Chyba, że we mnie strzeliłeś.
Idę ci podpalić. A, jest to całkiem possibility.
Co, całkiem possibility?
No, idę się ugasić w wodzie. Nara.
Miłej zabawy.
Ej, ty... Co? Chodź tu do mnie!
Gdzie ty jesteś?
Tutaj przy tym jeziorku.
Przy którym?
Jakby to ująć? Widzisz mnie? Z tyłu, z tyłu, z tyłu. W stronę mojego domu. Chodź do mnie. Ma, kurde, odwróć się. Widzisz mnie? Skaczę.
No.
Widzisz to jeziorko? To jest jeziorko, prawda?
Tak.
Zobacz biom. Wejdź do środka i zobacz biom.
Co? Co? Wow. Wow, to jest najmniejszy biom. Nie. Nie, co?
To jest najmniejszy ocean na świecie.
Autentycznie. A, ktoś sobie casualowo wyrzucił drewno.
Ja ci je dałem.
A, ja go nie złapałem. Nawet mnie tam nie było.
Nice.
W tamtym miejscu chyba. Ale szczegóły. Dobra, teraz jakoś muszę wejść na górę. A, aż sobie wskoczę chyba jakoś, nie?
O.
Damy radę. Can we fix it? No, it's fucked.
Dokładnie.
I oczywiście spadłem, bo jestem cholernym kaleką i oczywiście nie trafiłem perłą, bo jestem jeszcze większym kaleką niż przed chwilą myślałem. I jeszcze mnie trafił ten, Trey! Fuck. O Jezus Maria. Już mogę?
Pięknie się to zapowiada.
Dziękuję. No, będzie w miarę w miarę. Nie ukrywam, że będzie w miarę w miarę.
I przynieśmy tego streja do wioski i postawmy go gdzieś na środku, żeby strzelał w ludzi i tylko irytował.
Takiego jakoś schowamy, rozumiem, tak żeby nie było go widać, tak?
Tak, dopiero jak ktoś będzie gdzieś przechodzić taki, wiesz, jak są te odświeżacze powietrza, które reagują na ruch, <laughs> to będzie działało tak samo.
Tak.
Tylko że zamiast odświeżać powietrze, będzie nadawał tobie zapaszek. Tak, takie dymki będą wkoło ciebie latać.
Także słuchajcie, my sobie już tutaj dokończyliśmy wszystko. Zrobiliśmy jako taki design. Ja stanę sobie po tej stronie. Nie pytaj dlaczego. Zrobiliśmy sobie jako taki design i myślałem, że to coś da.
Dlatego?
Myślałem, że to coś da. Dobra. <laughs> No i myślę, że właśnie w tym momencie wam pokażemy, jaki jest tutaj efekt końcowy. Wszystko w miarę w miarę działa. Znaczy nie jest... Co ty tam robisz? Papier.
Przepraszam. Musiałem usiąść na krześle.
Nie jest to nie wiadomo jaki design. W ogóle nie wiem, są jakieś lagi serwera? Czy mi się wydaje?
Nie wiem, ja nic nie czuję.
Ja takie lekkie mam serwerowe, no ale dobra.
Masz 4 kreski na 5, może dlatego.
No może być, ale zaraz powinno mi się poprawić. Słuchajcie, tak to wszystko wygląda. Taki trochę, nie wiem jak to nazwać specjalnie. To są w zasadzie pojedyncze filary.
Kopiec. A.
Lekko, no lekko zasypane. I z tyłu to faktycznie przypomina kopiec, bo z tyłu to jest po prostu góra śniegu i tyle. No tutaj się niespecjalnie aż z tyłu skupiałem na tym, na wyglądzie. W środku zresztą też wygląda to tak sobie. Tutaj jak widzimy już zaczęło sobie zamarzać i w ogóle i wszystko. Więc na razie tego nie będziemy rozkopywali. Tutaj mamy tą dźwignię. W przypadku gdyby to nie było zamarznięte, to wystarczy to pociągnąć, prawda? To się otwiera, woda wylatuje i zamarznie nam gdzieś tutaj.
Tak.
Na środku, prawda? Robi się nieskończone źródło i wszystko nam zamarza i możemy sobie to na luzie rozkopać kilofem silk touchem i mamy mniej więcej, ile tutaj jest z tego?
Prawie 4 staki.
No prawie 4 staki, gdyby nie to.
Minus 4 sztuki, tak.
Minus 4, tak.
To jest dlatego, ponieważ
Żeby po prostu lód się szybciej tak generował.
lód generuje się będąc w sąsiedztwie do bloku, więc
I w ten sposób będzie nam się szybciej, dwa razy praktycznie szybciej generowało, więc...
tak, bo też od środka zacznie się robić, nie tylko od brzegów.
Właśnie. Jeszcze można było jakieś pojedyncze zrobić takie bloki i wtedy by jeszcze szybciej było.
Można było.
Ale to na razie uznaliśmy, że nie ma co kombinować. I słuchajcie, w takim razie my będziemy to miejsce już opuszczali. Mam nadzieję, że miło spędziliście chwilę, które my tutaj spędziliśmy razem z wami, co? Co ty robisz?
Płonę.
I słuchajcie, ja w takim razie będę się już żegnał z papierem z tego miejsca. I będziemy się powoli przenosili do naszej bazy, żebyście zobaczyli, jak wygląda to, co zrobiliśmy ostatnio. Także dzięki ci wielki, papier, że mogłem ci tutaj pomóc jako tako. I słuchajcie, będziemy sobie lecieli.
Spoko.
Także słuchajcie, my już sobie powoli dolatujemy do naszej wyspy i to, co zobaczycie za chwilę, tak, to jest właśnie moja baza. Tak, tak to wygląda aktualnie. Tyle się tutaj stało, tyle się tutaj zmieniło. No i musicie przyznać, że to wygląda zupełnie inaczej niż gdy ostatnio tutaj byliśmy, niż gdy to zostawialiśmy. No słuchajcie, co ja w zasadzie tutaj zrobiłem? Może powiem na szybko. Po pierwsze, dokończyłem ten dach, łącznie tutaj z tymi częściami wszystkimi od góry. Dodatkowo powypełniałem te trójkąty, jakby nie wiem jak to się nazywa, to ma chyba jakąś normalną nazwę. Tutaj, w tym miejscu. Jeszcze jeden, uwaga, to sobie zamknę. Jeszcze jeden w tym miejscu, dokładnie. I poza tym, słuchajcie, co jeszcze? Jak możecie zauważyć, tutaj z ogródkiem coś kombinowałem, no na razie tylko z ziemią w zasadzie i tutaj z jakimiś kształtami w ogóle, nic większego się tutaj nie zmieniło. I myślę, że w przyszłym odcinku będziemy tutaj coś robili. Poza tym mamy tak, mamy tutaj jakby nam to określić, może łatwiej będzie jak kawałek odlecę. Mamy tutaj, słuchajcie, takie daszki wystające z boku. Od tego większego dachu wystają takie mniejsze daszki z tej strony, dwa, tutaj jeden i tutaj jeszcze jeden w tym miejscu. O, proszę. I do tego, i do tego, i do tego, słuchajcie, są tutaj liście, tak. Są liście pod tymi oknami, one fajnie się tutaj trzymają, fajnie wyglądają i fajnie się komponują. No i cóż, co mogę jeszcze powiedzieć? Dobudowaliśmy tutaj te filary, bo ktoś tam sugerował, żeby zrobić wklęsłą ścianę. Nie mogłem zrobić wklęsłej ściany, bo to zabierałoby miejsce w środku, więc zbudowałem wypukłe jakby filary i dodatkowe takie łączniki filarów. I myślę, że całkiem fajnie to w ten sposób wygląda. Dodatkowo jeszcze postawiałem trochę liści.
Żeby też tak lekko dla efektu, nie chciałem ich nie wiadomo ile stawiać. I myślę, że fajnie to w miarę wygląda. I słuchajcie, tutaj zrobiłem jeszcze takie małe coś przed wejściem. To nie ma jakiegoś bardziej charakteru, nie wiem, jakiegoś kształtu czy czegoś takiego, ale nie wiem, fajnie to wygląda moim zdaniem. Dobra, słuchajcie, wejdziemy sobie do środka. W środku się co nieco zmieniło, ale tutaj jak widać nie ma większych zmian, aczkolwiek jak pójdziemy sobie tutaj, to zobaczymy, że jest zablokowane. Tak, bo przygotowałem sobie miejsce, żeby w przyszłości tutaj zrobić schody właśnie do tej piwnicy, w której będzie cały ten magazyn. Tak, po to kopaliśmy zresztą tą wielką dziurę. Poza tym jak wejdziemy sobie na górę, to już tutaj widać konkretne zmiany. Mianowicie, no słuchajcie, patrzcie tutaj na ten dach w zasadzie. Tak to się prezentuje. Tutaj z oświetleniem będę musiał trochę jeszcze coś porobić, bo ono chyba tak nisko zwisa, aczkolwiek nie wiem, może tak zostawię jednak. Właśnie pasuje mi, że tyle tu jest tych pochodni. Ja musiałem postawiać wszędzie, żeby na pewno nic mi się tutaj nie spełniło. Dobra, słuchajcie, tutaj sobie przechodzimy, są takie zewnętrzno-wewnętrzne części, to dziwnie wygląda i naprawdę można się pomieszać w tym, gdzie jest się wewnątrz, a gdzie jest się na zewnątrz budynku. Ale okej, w każdym razie jednej rzeczy tutaj brakuje, jak mogliście zauważyć. Tam jeszcze przecież jest miejsce, dokładnie. Tutaj jeszcze nic nie zrobiłem w tej części z dachem, gdzie teraz, o, niestety ping mi lata. Tutaj jak, znaczy FPS-y. Jak sobie staniemy w tym miejscu, to tutaj jest pusto. Tak, tu będzie jakaś drabina, która tu dojdzie i będzie fajnie to wyglądało, wszystko. Także słuchajcie, mam nadzieję, że mimo wszystko wam się cały domek podoba i wszystko i w ogóle. O Jezu, ja mam już jakieś ściny w ogóle, FPS-y i niefajne rzeczy. No tak mi się dzieje czasami. Także słuchajcie, ja z tego miejsca chciałem się z wami pożegnać już, serdecznie wam podziękować za oglądanie tego odcinka. I słuchajcie, co jeszcze mogę powiedzieć. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to oczywiście jak zwykle zapraszam was do subskrybowania oraz klikania dzwoneczka. Poza tym zachęcam was do zostawiania jakiegoś miłego komentarza i łapki w górę, jeżeli ten odcinek wam się podobał. Się podobał. Poza tym słuchajcie, w tym odcinku robiliśmy fajne rzeczy z papierem i zachęcam, żebyście odwiedzili jego kanał, który będzie w opisie do tego filmu. Oprócz tego macie tam kanały wszystkich innych uczestników serii, więc naprawdę wbijajcie, bo ludzie robią naprawdę fajne rzeczy na tym serwerze i warto to wszystko sobie zobaczyć. I co mogę powiedzieć? W takim razie podsumowując, dzięki wielkie, że oglądaliście, dzięki, siema, nara, cześć!